Od korzeni do owoców. ALGAREN Twin to organiczny biostymulator, będący wynikiem badań i doświadczeń prowadzonych przez Greenhouse Group. Pobudza rośliny do rozwoju systemu korzeniowego oraz przygotowuje je do obfitego kwitnienia i zawiązywania owoców. Składa się z unikalnej mieszanki ekstraktów z drożdży i algi morskiej Ecklonia maxima, które dzięki swojej niskiej masie cząsteczkowej i odpowiedniej formulacji prowadzą do wysokiego poziomu przyswajania, zwiększając jej skuteczność. Jego unikalność wynika z obecności specjalnie wyselekcjonowanych ekstraktów drożdżowych, bogatych w aminokwasy oraz witaminy, które dostarczają roślinom gotowe do użycia rezerwy energii. ALGAREN Twin ma silne działanie stymulujące wydłużanie i podział komórek systemu korzeniowego, co zostało potwierdzone przyrostem masy w przeprowadzonych badaniach. Dzięki synergii swoich bioaktywnych molekuł produkt stymuluje równomierne kwitnienie i jest także ważnym źródłem pożywienia dla pyłku. Poprawia płodność kwiatów, co wspiera zawiązywanie owoców. ALGAREN Twin ogólnie poprawia wigor i kondycję roślin, co w efekcie redukuje fizjologiczne opadanie owoców. Wyniki doświadczeń agrotechnicznych wykazały większe plony i wyższe parametry jakościowe, co potwierdza skuteczność ALGAREN Twin w zawiązywaniu owoców. Odpowiednia formulacja produktu sprawia, że jest on zalecany do zastosowania dolistnego w dawce od 1,5 do 2 litrów na hektar we wszystkich uprawach sadowniczych i warzywnych. Greenhouse Group. Innowacyjność, wydajność, jakość w służbie rolnictwa. Green Eco Poland.